Jestem na starym cmentarzu, tylko w takim stanie, że to praktycznie ciężko przejść. A co dopiero coś szukać. No, pozostałości tylko takie. Kurde, zaraz padnę do jakiegoś grobu. Jak liście puszczą, to tu już w ogóle się nie wejdzie w to miejsce. Także ostatni dzwonek przed wiosną, żeby tu można było coś zobaczyć. O, tu widać. No. Wszystko w pluszczu. I to takim gęstym. Cmentarz znajduje się przy w Jaźwinie. Jaźwina obok Dzierżoniowa. Także jest jeszcze stare ogrodzenie na tym cmentarzu. Kilka krzyży. O, na przykład tutaj. Ale strasznie ciężko się tu chodzi. Poniemiecki cmentarz po prostu. Pusto nie ma na tym krzyżu. Tu w ogóle mało co tablic pozostawało. Zaraz zobaczymy chociaż datę na jednym. dwudziesty siódmy. tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy. No to tuż przed, przed wojną. Jest taki zbiorowy, tylko zbiorowa napisówka. Ze wszystkim, którzy polegli przed czterdziestym piątym rokiem. Jakoś tak. O. Pamięci zmarłym, którzy do czterdziestego piątego pochowani zostali na tym cmentarzu. Tu to samo, tylko po niemiecku. Ciężko tam przejść, także niech tylko liście puszczą, to już w ogóle się nie wejdzie w to miejsce. Tu jakieś mogiły są, albo to tylko płyty przeniesione. Nie wiem. A tam jest aktualny cmentarz.
To już nie to samo. Tutaj o te murki. Wszystko jest otoczone takimi kamiennymi, jak to robili kiedyś. O, taka oto sceneria.